Szczecin jest położony nad Odrą, na nizinnym obszarze kotliny Międzyrzecza. Odra płynie przez Szczecin dwoma korytami. Wschodnie ramię to Regalica, która wpada do jeziora Dąbie, a drugie ramię to Odra Zachodnia, która płynie wzdłuż licznych dzielnic Szczecina, znajdując ujście w Zalewie Szczecińskim.
Dawny Szczecin był zupełnie inny niż obecny.
Nasze miasto Szczecin, piękne, duże miasto, liczy około 400 tysięcy ludzi. Jednakże nie zawsze tak było, że miasto to było polskie. Założone przez księcia Barnima w pierwszej połowie XIII wieku otrzymało prawa miejskie i od tej pory rozpoczął się bardzo intensywny rozwój. Miasto Szczecin działało w ramach takiego związku, który nazywał się Związek Hanzeatycki. Bardzo dobrze się rozwijało, współpraca z innymi miastami, z innymi państwami przynosiła krocie i miasto bogaciło się.
Wskutek alianckich nalotów bombowych zabudowa miasta została zniszczona w 60 do 70%. Skala zniszczeń wojennych sprawiła, że Szczecin znalazł się wśród 20 najbardziej zniszczonych miast.
Plac Tobrucki. Tutaj woda z fontanny wciąż tryska. Jest prawie tak samo pięknie jak przed wojną. Brakuje tylko jej, ośmiometrowej Sediny, według mitów germańskich bogini plemion mieszkających nad morzem, na łodzi gryfitów pchanej przez Zeusa i tytankę Maję. Pomnik zaginął w latach 40. Nadal jednak nie wiadomo jak. Jedna z wersji: Wehrmacht przetopił Sedinę na broń.
Szczecin do Polski należał kilkakrotnie w czasie swojej historii, jednakże były to bardzo krótkie momenty, kiedy mowa polska była tutaj słyszalna. Z końcem II wojny światowej, kiedy w wyniku porozumień aliantów granice nasze uległy przesunięciu i ziemia szczecińska weszła w skład państwa polskiego.
Początki były jak zwykle trudne. Więcej tutaj było Niemców niż Polaków, jednakże potem sytuacja zaczęła zmieniać się na korzyść Polaków. Polacy, którzy tutaj przybyli, to też to byli Polacy z różnych stron naszego kraju. Bardzo wielu ich było z tak zwanych ziem wschodnich. Że pod sprawną ręką zarządzającego Piotra Zaremby, pierwszego naszego prezydenta powojennego, Szczecin zaczął się rozwijać. I był to prężny ośrodek, rozwijała się gospodarka morska z racji bliskiego kontaktu z morzem, rozwijał się przemysł ciężki, rozwijał się również przemysł lekki. Mówi się o Szczecinie, że jest to Paryż Północy, ze względu na architektoniczny takie podobieństwo architektoniczne. Placowy układ ulic bardzo go właśnie do Paryża zbliża. Szczecin jest miastem ludzi młodych. W tej chwili sporo uczelni powstało, mamy uniwersytet, mamy politechnikę, która połączyła się z Akademią Rolniczą, mamy wiele szkół średnich, mamy szkoły artystyczne, także nasza młodzież może się kształcić w różnych kierunkach i na różnych uczelniach.